Liska, mam do ciebie pytanie. Od kiedy jesteś z Marcelem?
Y, no to Marcel ogólnie zapytał mnie dwudziestego ósmego marca, y, tak, marca.
Teraz musisz podać pytanie dla kolejnej osoby.
To pytanie dla Santi, czy ktoś jej się podoba z naszych domowników?
A wy zostawcie suba na kanale, bo mało brakuje do trzystu tysięcy.
Dobra, Santia, czy podoba ci się ktoś z domu Teenz?
Nie.
Okej, i teraz masz dla kogoś jakieś pytanie?
To do Zawora, co było najlepszą decyzją w jego życiu?
Co było najlepszą decyzją w twoim życiu?
Najlepszą decyzją? Nie, uważam, że jeszcze aż takiej dużej nie- decyzji nie podjąłem, żeby, żeby nazwać ją najlepszą, tak szczerze.
Mhm. A do kogo masz pytanie? I jakie?
Do Marcelka mam pytanie. E, Gdzie widzi siebie za pięć lat?
Kurde, w- za pięć lat? Za pięć lat widzę siebie z iShowSpeedem, jak lecę rakietą w kosmos. Tak, to jest plan.
Książkę najdłużej czytałeś?
Moją ulubioną Hell, bo czytałem ją od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nigdy nie dokończyłem i później po dwóch latach się zabrałem za nią od nowa i wtedy przeczytałem ją w jeden dzień.